Hej, hej, witam Was na kanale Charlie i Paris. Tak jak przeczytaliście w nagłówku, w tytule filmu, tym razem dwie Amazonki szukają dobrego domu. Amazonki to są amazonki żółtogłowe. To są z tych większych amazonek. Bardzo ładne, jedne z ładniejszych, jak, przynajmniej jak na mój gust, tak, o gustach się nie sprzecza. Sytuacja rodzinna doprowadziła do tego, że tym ptakom właścicielka się zdecydowała poszukać tego lepszego miejsca, dobrego domu, ponieważ samica, pomimo to, że ptaki są we dwójkę, samica się skubie. A powodem skubania jest małe dziecko, które urodziło się w rodzinie. Dziecko już ma ponad rok w tym momencie, dziecko jest ruchliwe, krzykliwe jak to dziecko. I to ptaka bardzo stresuje i odbija się to skubaniem. Ptak jest pod opieką weterynaryjną, więc wykluczone zostały jakiekolwiek możliwości chorobowe tego skubania. No po prostu no, są ptaki, które mają bardziej wrażliwą psychikę, pomimo to, że ptak, jak sama właścicielka mówiła, zawsze był ciekawski i w ogóle nie mogła czegoś takiego nawet przewidzieć czy spodziewać się. No ale jednak i to jest powód szukania tego domu. Czyli to znaczy, że nowy dom powinien być przede wszystkim domem spokojnym. W wersji idealnej to ja bym dowiedziała, żeby to były osoby starsze albo na przykład kobieta niepracująca, która zajmuje się sobie domem. I ja myślę, że to by było idealne. Bez małych dzieci oczywiście dom. Małe dzieci całkowicie musimy tu wykluczyć, czyli to też nie może być młode małżeństwo bądź młode osoby, które planują powiększenie się rodziny. Tak samo nie może być innych zwierząt, które gdzieś tam będą się przemycać, bo jest ryzyko takie, że będą też stresować się właśnie te papugi. Papugi są grzeczne, <laughs> jeżeli można tak powiedzieć w ogóle o papugach. Bardzo szybko idą spać, około osiemnastej dziewiętnastej papugi idą sobie asiu, więc cały wieczór można mieć dla siebie. Natomiast papugi nie są klatkowe. Klatka jest jak najbardziej, służy za stołówkę. Papugi z niej korzystają, chętnie wchodzą też na nosek, ale nigdy nie są zamykane w tej klatce, więc papugi powinny dostać swój kąt, swój pokój. Papugi nie są jakoś wyjątkowo niszczycielskie, ale trzeba oczywiście dostosować otoczenie papug, tak żeby nie narażać naszych jakichś tam przedmiotów na zniszczenie, no i też, żeby nie stała się krzywda papugom. No ale z tym to jak najbardziej to, to tu nie będzie problemu, jeżeli ktoś ma takie miejsce, taką możliwość. Są potrzebne tu osoby, czy jest potrzebna osoba, ten nowy opiekun.
Osoba świadoma przede wszystkim, osoba, która chce pomóc ptakom, zaopiekować się takimi ptakami, która po prostu jakby ma pasję, kocha papugi i chce w taki sposób tą pasję jakby sobie rozwijać i poniekąd realizować się w taki sposób. Oczywiście to musi być osoba, osoby, które stać też na utrzymanie takich papug, bo to nie są tanie papugi w utrzymaniu papugi ogólnie, duże papugi nie są tanie w utrzymaniu, więc z tym się trzeba liczyć, więc bardzo proszę tu, żeby do mnie nie zgłaszały się osoby na zasadzie na darmowe amazonki, bo nie, moi drodzy, to, to, to tak nie działa, tak? I oczywiście, tak jak ja adoptowałam ary i miałam tego typu zgłoszenia na darmowe ary, no i co z tego, że do mnie napisaliście, jeżeli, <laughs> jeżeli nie kontynuowaliśmy rozmowy. Takie rzeczy da się, jeżeli ktoś ma doświadczenie, wie o czym pytać, jak, z, jakie odpowiedzi często pytają, to to bardzo ciężko jest taką osobę wprowadzić w błąd i, i jakby mm, nie piszcie tak sobie po prostu, bo to, to tak nie działa. Szukamy dobrego domu i bardzo proszę, żeby te zgłoszenia były naprawdę przemyślane, że zastanówcie się, co jesteście w stanie zaoferować tym papugom. Te papugi e, mm, no to nie mogą pójść, nie wiem, ktoś ma sobie, nie wiem, hoduje jakiś tam e, mieszankę gatunków i, i nagle wpadł na informacja, są amazonki do wzięcia. E, nie, nie są do wzięcia e, przez, mm, nie wiem, pierwszą lepszą osobę, która się zgłosi. Szukamy konkretnego domu, konkretnie kogoś z pasją, z przynajmniej podstawową wiedzą, z wysoką świadomością, z czym się wiąże posiadanie takich papug, kogoś, dla kogo to będzie jakaś tam forma samorealizacji z tymi ptakami. Samiec jeszcze przy okazji <laughs> gada, więc można będzie sobie tą umiejętność też rozwijać, <clears throat> no bo jest to jakiś tam taki fajny, cieszący ludzi atut, natomiast nie jest to na pewno istotne albo kluczowe, tak, taka informacja. I, i tak jak wspominałam, samica się skubie właśnie na czynnik stresogenny, którym jest niestety dzieciak, więc dom musi być spokojnym domem. Nie zgłaszajcie się do mnie osoby z lisami i, i różnymi innymi dziwnymi zwierzątkami na zasadzie, że będziecie trzymać w innym pokoju. Nie, tylko naprawdę, naprawdę proszę o rozsądną osobę. I proszę też o rozpowszechnienie tej informacji, o pomoc w dotarciu z informacją do jak największej ilości osób, żeby te amazonki miały szansę na dobry dom, na godne życie. Obowiązuje umowa adopcyjna.
Notarialna. Warunki umowy oczywiście do umówienia pomiędzy obecną właścicielką a nową, nowym właścicielem papug, uczciwe dla obydwu stron i, i jakby do zaakceptowania dla obydwu stron. Papugi muszą być chronione przed handlem i różnymi e, dziwnymi rzeczami, które mogłyby je spotkać, gdyby trafiły w niepożądane ręce, bo oczywiście no, zawsze można się pomylić i mam nadzieję, że my się nie pomylimy, dobierając ten dobry dom. I e, mój apel <laughs> po pierwsze o udostępnienie informacji, po drugie, jeżeli ktoś zastanawia się nad tym, żeby mieć ptaki, żeby mieć papugi, jeżeli ktoś <clears throat> kocha te papugi, wie, z czym to się wiąże, no to tu jest taka okazja, gdzie ten ktoś może spełnić swoje marzenie i może zrobić coś dobrego dla tych ptaków, które, które tego domu potrzebują. Domu, o jakim mówiłam. Oczywiście to, że powiedziałam, że w wersji idealnej, <laughs> to żeby to były osoby troszkę starsze albo niepracująca pani domu, to, to nie znaczy, że <laughs> jeżeli jest jakaś inna sytuacja, całkowicie inna sytuacja rodzinna, to nie będziemy rozmawiać z takimi osobami. Oczywiście będziemy rozmawiać z każdą osobą, która będzie świadoma tego, co to znaczy papuga, która będzie miała pasję, która będzie miała chęci i która będzie miała możliwości na takie papugi. Zapraszam serdecznie do kontaktu. Tu w, w opisie filmu ja dam oczywiście linka, linka, gdzie też na Facebooku będzie ogłoszenie ze zdjęciami papug i opisem. I tak samo bardzo proszę ze mną się kontaktować właśnie przez naszą stronę na Facebooku. Nasza strona na Facebooku, jak zapewne wiecie, to Charlie i Paris, moje kochane Ary. I tam proszę o kontakt w wiadomości prywatnej. Dzięki bardzo i no i widzimy się wkrótce. Pa, pa.